Sądowe bulwersuje sprawa, informacja zawiadomienia do CBA przez panią byłą już dyrektor Muzeum Śląskiego Alicję Knast, z zawiadomienia na marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego odnośnie tajemniczej wizytówki, tajemniczej osoby i tajemniczego wpływania na bieg zdarzeń. Chcielibyśmy uzyskać od pana marszałka informację, kim jest pan Wróbel, czy w jaką procedurą przekazał wizytówkę pani dyrektor muzeum, aby i jak chciał wpłynąć na sprawę sądową, która się dzieje między firmą a wykonawcą muzeum, a Muzeum Śląskim. Czy to jest standardowa procedura, że takie wizytówki pan marszałek przekazuje też innym swoim podwładnym, czy według takiej procedury właśnie działa Urząd Marszałkowski? Pan marszałek często mówi o przejrzystości, o otwartości. Niech powie, co wiąże go z panem Wróblem, jaką rolę miał pełnić w tej sprawie i czy innym osobom przekazywał czy wizytówki pana Wróbla, czy jakiekolwiek inne wizytówki. Pan marszałek też robi bardzo dużo audytów, kontroli. No wypadałoby skontrolować sam ten proces, jak osoba marszałka, jak Urząd Marszałkowski w tej sprawie, która dzieje się przed sądem, ingerowała w rozstrzygnięcia czy w zachowania się stron, które w tym sądem między sobą no, starają się o rozstrzygnięcie sprawy. Myślę, że najbliższa sesja Sejmiku może być takim miejscem, gdzie te pytania padną, ale o tym pani poseł Rosa.
W najbliższej sesji Sejmiku nasi radni z Koalicji Obywatelskiej będą domagali się od marszałka Chełstowskiego, żeby odpowiedział jasno na pytania w ramach sesji Sejmiku. Kim jest Jan Wróbel? Jaki był prawdziwy powód odwołania dyrektor Muzeum Śląskiego pani Alicji Knast? Co wykazały audyty, o których sam premier Gliński mówił, że nie dają powodu do tego, żeby dyrektor Alicję Knast odwoływać. W końcu końcem roku 2019 pani Alicja Knast z rąk ministra Sellina odebrała medal zasłużonych dla kultury Gloria Artis. To nie są powody, które miałyby sprawić, żeby panią dyrektor odwołać. Jedynym powodem może być powód polityczny, tego, że nie chciała ugiąć się przed partyjnymi działaniami marszałka Chełstowskiego i nie chciała dogadać się z panem Wróblem. Nasi radni będą domagali się jasnych wyjaśnień. My też na tym sesji Sejmiku będziemy i będziemy domagali się, żeby pan marszałek w końcu nam na te pytania odpowiedział.
Pojawiają się też zarzuty pod adresem jakby no poprzedniego zarządu województwa, że no cała sytuacja związana z Budimexem, z tymi odszkodowaniami gdzieś tam, to też jest niedopatrzenie jakby ze strony poprzedniego zarządu. Czy pan ma sobie cokolwiek w tym temacie do zarzucenia?
Myślę, że przede wszystkim tutaj dzisiaj trzeba oddzielić te dwie sprawy. Jedna sprawa to jest ta, która toczy się przed sądem i tu będziemy czekać na wyrok sądu, który powie, co i jak się tam wtedy wydarzyło i kto za to ma odpowiadać. Przypomnę, że to Muzeum Śląskie ma roszczenia wobec firmy Budimex. A drugą sprawą, zupełnie niezależną, jest to, kim jest pan Jan Wróbel, co robiła wizytówka Jana Wróbla w rękach pana marszałka i jaką procedurą chciał wpłynąć na panią dyrektor Alicję Knast ku temu, żeby zmienić jakby przebieg procesu przed sądem. Więc to trzeba oddzielić i o dwóch różnych rzeczach rozmawiamy.
No ale wie pan, że ta sprawa była zawiła, prawda, że to jest rzeczywiście problem tam w Muzeum Śląskim tego sporu sądowego. Marszałek Chełstowski twierdzi, że jakby no zawsze warto rozmawiać, że on chciał tylko pomóc, że tutaj dialog i tak dalej, że koszty procesu. Co pan na takie argumenty powie?
Pan marszałek Chełstowski jakby wciął się, tak, wbił się między wódkę a zakąskę, czyli między Budimex a Muzeum Śląskie, próbował ingerować jakby w pozasądowe rozstrzygnięcie sprawy. Na pewno nie ma takich procedur w Urzędzie Marszałkowskim, a jeżeli miało dochodzić do spotkań, to przy udziale pani dyrektor ówczesnej Muzeum Śląskiego. Natomiast sprawa wykonawstwa muzeum i tam braków na budowie to jest przedmiot dzisiaj postępowania w sądzie, gdzie Muzeum Śląskie, jednostka marszałkowska, którą powinien wspierać pan marszałek, a nie działać jakby wbrew, domaga się od Budimexu odszkodowania w wysokości 122 milionów złotych. Ale to rozstrzygnie sąd. Tego nie rozstrzyga marszałek, nie rozstrzyga były marszałek, nie rozstrzyga dyrektor muzeum, rozstrzyga sąd. Sprawa jest w sądzie, a dyrektor muzeum powinien liczyć od marszałka Chełstowskiego na wsparcie i pomoc w rozwiązaniu sprawy, w procedowaniu sprawy, tak żeby Muzeum Śląskie na koniec było wyposażone w środki umożliwiające naprawę tego stanu, jaki jest, bądź skłonić Budimex do tego, żeby te szkody naprawił.
Czy pana zdaniem ta cała sprawa odwołania pani dyrektor Knast i teraz no, jej z kolei jakiejś inicjatywy, tak, złożenia zawiadomienia, jak to pana zdaniem wpływa na wizerunek Muzeum Śląskiego, które artystycznie jest bardzo dobrze odbierane?
No, marnotrawimy tam całą w ogóle tym zamieszaniem, jakby dorobek tych ostatnich już prawie 5 lat za chwilę działania Muzeum Śląskiego. Przypomnę, że Muzeum Śląskie rodziło się w takich dość dużych bólach, bo długie lata trwała ta budowa. W końcu doczekaliśmy się wspaniałego obiektu, nie tylko architektonicznie, ale też wspaniałego obiektu znaczącego na mapie muzeów Polski, z bardzo dobrą dyrektor, bardzo dobrze ocenianą i w środowisku muzealników, i tu lokalnie niezwykle cenioną. I z jakichś powodów, i o tym dzisiaj ta dyskusja też jest, z jakichś powodów pan marszałek odwołał jedną z lepszych dyrektor muzeumów w Polsce, powołując się na jakieś śmieszne audyty i śmieszne zarzuty. Jak te zarzuty, które tam gdzieś marszałek formułował, mają się do tego, że to osoba nagradzana, muzeum nagradzane, a Jest dumą tutaj mieszkańców województwa śląskiego. Dzisiaj zupełnie inna osoba na czele muzeum, zupełnie z innej półki, z innej ligi. Czy to ma mieć zamiar zniszczenia Muzeum Śląskiego? No myślę, że nie. Myślę, że wiele prawdy jest w tym, co sugeruje pani dyrektor, że to są prywatne sprawy pana marszałka. Boję się powiedzieć, że coś więcej niż prywatne, bo osoba tajemniczych pośredników, tajemniczych wizytówek no, mogą rodzić jakieś podejrzenia, ale na te pytania powinien odpowiedzieć pan marszałek Chełstowski.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.